Bardzo groźny i dlatego chcemy za Państwa pośrednictwem poinformować, że można dzwonić do Straży Miejskiej i po prostu, jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy ma szczelne instalacje, on się wydobywa z różnego rodzaju pieców opalanych węglem, drewnem, ale również z tych tak zwanych starych junkersów, które gdzieś tam są jeszcze pewnie w łazienkach. I jest bardzo groźny, dlatego jeżeli ktoś ma wątpliwości, po prostu może oczywiście kupić sobie czujnik, ale może też zadzwonić na Straż Miejską i Straż Miejska przyjdzie bezpłatnie, zbada poziom właśnie, czy nie ma zagrożenia tlenkiem węgla. To tyle, chyba pan komendant może więcej doda. Numerek jeszcze trzeba podać.
Szanowni Państwo, to o czym mówił Pan Prezydent, mamy do czynienia z cichym zabójcą. Czadem. Chciałbym poinformować, że 21 października mieliśmy już taką interwencję, kiedy pojechaliśmy sprawdzić, co jest spalane w kotłowni. W momencie tak rozpoczęcia kontroli nasze czujniki, które wskazują tlenek węgla, po prostu zawyły, ponieważ było już przekroczenie znaczące tego tlenku węgla, czyli w danym pomieszczeniu wytwarzał się gaz. Poinformowaliśmy mieszkańca, iż musi sprawdzić tą instalację, bo prawdopodobnie jest zatkana, bo jeżeli tego nie zrobi, to no, skutki mogą być wręcz tragiczne. Dlatego zachęcamy od dnia dzisiejszego do korzystania z numeru 986, to jest bezpłatny numer telefonu do Straży Miejskiej w Białymstoku. Przyjedziemy, sprawdzimy, jeżeli czujnik w pierwszym badaniu pokaże już przekroczoną normę, zostaniemy, żeby zobaczyć, z jak dużym uszkodzeniem instalacji mamy do czynienia. Więc zapraszamy do kontaktu 986, bezpłatny numer alarmowy Straży Miejskiej.
Dzisiaj w domu pana Stanisława takie badanie zostanie przeprowadzone. Proszę powiedzieć, chyba zachęcić, tak, do tego, żeby skorzystać z takiej możliwości.
Proszę Państwa, no mieszkańcy, jak i ja, i jestem bardzo zadowolony po prostu, że taki bus będzie działał, że idzie, to idzie w dobrym kierunku, tylko po prostu, żeby więcej tej straży było z tym mibobusem po tych ulicach i sami, żeby nie ludzie dzwonili, tylko taki samochód powinien przejechać i zobaczyć, bo po dymie można zobaczyć, kto czym pali. I no, jesteśmy jako mieszkańcy bardzo zadowoleni z tego, że coś takiego będzie, że idziemy w dobrym kierunku, że po prostu z duchem czasu, że nie zabija się nas no i naszych dzieci po prostu. I to jest wskazane, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że coś takiego jest, że pan prezydent Truskolaski właśnie też pochwala to, że no, za jego kadencji no, jest ten samochód, który będzie coś robił w tym kierunku dla nas. Bo to o nasze zdrowie chodzi po prostu i to jest naprawdę Bardzo dobre.
W takim razie
Ja już przeżyłem troszeczkę 70 lat i wiem, przeszłem paru prezydentów, tutaj 40 lat mieszkam i po prostu teraz się zaczęło naprawdę coś robić i mieszkańcy powinni być zadowoleni, że zdrowie ich będzie w jakiś sposób kontrolowane, mimo że na pieniążki patrzy każdy, bo nie mają pieniędzy, ludzie palą czym chcą, ale jak się im zwróci uwagę, jak się im skontroluje, ewentualnie dla takich, którzy nie będą chcieli podporządkować się, mandacik jakiś będzie, na pewno będzie to szło w dobrym kierunku. Jeszcze bym prosił Państwa, żeby po prostu, no niestety, ale te podania rozpatrywane na zmianę piecy, żeby ich więcej było, bo w telewizji się widzi, że po prostu są na to pieniądze, ale jest mało podań, które zostało rozpatrzone. Jest bardzo dużo ludzi, którzy by zdecydowali się i właśnie to będzie, jak się po prostu taka maszyna przyjedzie, sprawdzi, że i mandat ktoś dostanie, to się zastanowią ludzie, że po prostu będzie po prostu dla ludzi bardzo dobre. W takim razie my, mieszkańcy, popieramy to.
To ja mam do pana tylko jedno pytanie. Pan u siebie ma czujnik czadu w domu?
Tak.
Ma pan to, tak?
Tak. To znaczy ja, pani tu troszeczkę powiedziała, ja to tu ten osynobus będzie badał u sąsiada. Ja mieszkam po drugiej stronie, natomiast natomiast proszę Państwa, byłem radnym za pana Tura jedną kadencję i po prostu żeśmy się borykali.
To może przejdźmy, zobaczmy właśnie, jak takie badanie będzie wyglądało, dobrze?
I no nie było takich możliwości.
To nie, damy radę.
Widząc teraz to, proszę Państwa, no idzie wszystko w dobrym kierunku.
Ja usłyszę tam.
Straż Miejska po prostu przyjeżdżać będzie badać, już to robi.
To chodźmy zobaczyć, nagramy to.
Co takiego?
Jak taki samochód mają, to naprawdę bardzo dużo ludzi zmieni zdanie i musi zmienić zdanie.
A, czyli to jest dom sąsiada, tak? I zauważył pan, że tutaj pali śmieciem, tak?
Tak, to jest dom, tak, dom sąsiada, bo po prostu
Śmieciami pali.
sąsiad, jak i ja tutaj jesteśmy w dobrej komitywie i on prosił, żeby właśnie u niego zbadać, jak to było na to.
No to chodźmy w takim razie, zbadajmy ten poziom czadu.
Proszę bardzo, żeby można...
Zapraszamy.
Nie do.
Nie możemy. Do 22, tak. Do 20.
Też proszę opowiadać, co panowie robią, dobrze?
No idźcie, idźcie panowie, to wy teraz główne gwiazdy, chodźcie, chodź.
Tak.
Proszę bardzo, panie Sebastianie. Gwiazdy telewizyjne. Dobrze, my to już lecimy już. Dobra, ja zacznę. Ja to już lecę, no dobra. No.
Panie prezydencie, a ja mam takie pytanie, bo okazuje się, że ten samochód i dron tak naprawdę smogobus, tak.
A pan znowu chce zapytać. Smogobus? No.
On nie jest potrzebny do badania tego, bo panowie tutaj ten czujnik mogliście przywieźć zwykłym samochodem, który mieliście do tej pory.
Jeszcze raz proszę powtórzyć pytanie, żeby...
Pytałem, ten smogobus nie jest tak naprawdę...
To dla pana Komendant odpowie.
Ja panu bardzo chętnie odpowiem.
Panie prezydencie, to ja do pana mam, bo jednak pytanie. Główne źródło zanieczyszczenia w Białymstoku przede wszystkim dioksyny rakotwórcze.
Kominy.
Nie, spalarnia śmieci.
Pan żartuje.
Dokładnie tak. To są działania moim zdaniem na pokaz zastępcze.
Wie pan, niech pan tego nie mówi, bo to jest kłamstwo.
Ale ja mówię, bo mam rację. Do państwa to nie dociera cały czas.
Ale to jest po prostu kłamstwo stuprocentowe. Stuprocentowe kłamstwo.
100 tysięcy ton śmieci nieposortowanych, palonych rocznie, panie prezydencie?
Stuprocentowe kłamstwo. Po prostu ja zarzucam panu kłamstwo. Po prostu. Tyle.
Rozumiem.
Po prostu kłamie, pan kłamie i oszukuje społeczeństwo.
Czyli moja odpowiedź, pan zarzuca mi kłamstwo.
Kuba? To chodź, bo Kuba ma jakieś
Którzy stoją na baczność, pilnują tego, dbają o to, nawet zwracają uwagę, jak zrobimy zakupy w sklepie, żeby za dużo reklamówek do domu nie znosić, butelek, takich rzeczy.
Proszę powiedzieć, ma Pani czujnik czadu u siebie w domu, czy nie?
Nie, nie mam. Nie mam, ale na to trzeba koszty i ze względu, że od Wielkanocy, od kwietnia choruję, jestem na zwolnieniach lekarskich. No i to ogranicza fundusze i na najniższej krajowej w tej chwili jestem, to i mam jeszcze męża na utrzymaniu, dwójkę dzieci uczących się.
No to rozumiem, że kilkaset złotych to duży wydatek. Proszę powiedzieć, słyszała Pani o akcji Straży Miejskiej, że teraz za darmo badają takie rzeczy, właśnie stężenie czadu w domach?
No tak. No właśnie sąsiad tutaj poinformował właśnie o takiej akcji.
To jest dobry pomysł w ogóle, żeby wezwać Straż Miejską do siebie?
No właśnie, no wcześniej nie mieliśmy nigdy problemu żadnego, żeby tutaj coś się działo u nas takiego złego, ale sąsiad poinformował, że powinniśmy to właśnie robić takie akcje i badać. No i że
Czy co raz na jakiś czas Pani profilaktycznie zadzwoni po strażników, żeby sprawdzili, czy wszystko jest okej?
no w tej chwili będę ostrożna, bo ze względu na różne takie sytuacje, które istnieją u nas w Polsce i są różne sytuacje, że są ludzie, którzy płacą za to życiem i bardzo byśmy chcieli, żeby uratować życie ze względu, że mam dużo osób w domu i córka mieszka z malutkimi dziećmi i nie chciałabym tego, żeby to tak było potem w mediach pokazane, że coś takiego może zdarzyć się.
Mhm. Okej, dobra, to jeszcze raz zapytam. Zadzwoni Pani za, nie wiem, za miesiąc do strażników, żeby przyszli, sprawdzili, czy dalej wszystko jest w porządku?
Na pewno tak, na pewno tak. Jeśli będzie taka już możliwość, to będę z tego korzystała i bardzo chętnie skorzystam z tego.
Ja dziękuję.
Jeszcze może się pani przedstawić?
Nazywam się Barbara Juchnicka i mieszkam tu już 40 lat, także jestem już stałą mieszkanką tej dzielnicy.
Okej, dziękuję Pani bardzo.
A czym się pani teraz grzeje? Węglem? Drewnem?
Palimy Węglem i drewnem.
Mhm. I pytanie mam, słyszała pani o tym rządowym programie Czyste Powietrze, że tam można dostać do 50 tysięcy na ocieplenie domu, wymianę pieca? Tylko ludzie mówią, że są skomplikowane wnioski, że właśnie długo trwa rozpatrywanie.
No tak, ale rzekomo, że trzeba mieć własny jeszcze do tego fundusz. Ale mój fundusz jest taki...
Tak. Znaczy to zależy od poziomu dochodów. Jeżeli ktoś faktycznie nic nie zarabia, to 90% dotacji.
Tak, moje dochody...
Jeżeli cokolwiek już zarabia, to już musi dużo włożyć.
Moje ostatnie dochody moich poborów z września to było 1200 zł.
Mhm.
No to ja za dużo nie składałam jeszcze, bo...
Pani składała już podanie na to czyste powietrze, nie?
Ale słyszała w ogóle pani o takiej możliwości i co właśnie?
Tak. Tak.
Bo dużo ludzi mówi, że <laughs> dlatego dopytuję, dlaczego na przykład państwo nie składają wniosków.
W tej chwili
Nie wiem.
obecnie byłam zajęta sobą ze względu na zdrowie, bo przechodziłam operację i mówię, już pół roku jestem na zwolnieniach lekarskich, korzystam z pomocy medycznej.
Nie było czasu.
No w tej chwili już kończy się moja taka jakby ratowanie zdrowia i chcę przejść na ratowanie swojej rodziny, swojego domu.
No pewnie pani by się kwalifikowała z tym piecem <laughs> na ten program.
Ja mam takie pytanie. Pani zdecydowała się na tą kontrolę, bo coś panią niepokoiło?
No ogólnie to mówiąc tak, w tej chwili robimy remont, mamy w domu wilgoć, robimy remont i tynki odpadają. Jeśli panowie chcą, to mogę pokazać. Mogę zaprosić?
To momencik, dobrze, zaraz zerkniemy.
Wyżej? Mhm. No i właśnie dlatego, że na wilgoć, na to wszystko, no ja mówię, przez całe życie sama pracowałam, niskie dochody i takie ograniczenia możliwości korzystania z jakichkolwiek takiego luksusu większego.
Ja pani dziękuję.
Coś wykazało?
Miłego dnia życzę. Do widzenia.
Nie, urządzenie wykazało 0,0, czyli instalacja, wszystko tutaj jest szczelne w kotłowni, te pomieszczenie jak najbardziej jest bezpieczne i nic tu nie zagraża mieszkańcom.
A coś, czym państwo palą? Bo widzę tutaj.
Węgiel i donosimy na rozpałkę drewno i węgiel i drewno, tylko to.
A to stary, ale jak on się sprawuje?
No jeszcze zdaję egzamin taki, że nie narzekamy.
No i teraz jeszcze pani wie pani, że bezpieczny.
<laughs> Do końca nie narzekamy, ale w tej chwili wiem, o ile wiadomo, że są większe możliwości takich no bardziej udogodnionych warunków ocieplania mieszkań.
Okej, ja dziękuję.